Siemaneczko, tu was Coast, Max nie umie grać razem ze Salim w kolejnym odcinku The Lost Ark. No to co? Suby, lajki, komentarze? Zaczynajmy, czas to! Welcome, welcome everybody.
Trzeba się napocić.
Będziemy po prostu robić to, co lubimy najbardziej. F1! <laughs>
Po prostu bić co się chce.
Fajna aura, taka, która od razu kasuje.
No, ona zakłada osłony na wszystkich, daje teraz trochę damage'u dodatkowo dla party, no i też dodatkowo jeszcze bije.
A, mnie zabiło go to.
No, teraz było wytrzymalszy.
No, chyba mi weszły lepiej skill.
Jakiś...
Dostałem co najwyżej tą.
Tylko skorpiony znowu. A, czyli ty dostajesz osłonę dopiero jak jesteś w zasięgu tego mojego zaklęcia. Uważasz na HP.
F1.
F1. Byle nie F4.
Alt F4.
A, ale to 4. <laughs> Bo byłoby niemiło. No, Max na jolo jedzie. Na jolo.
Na YOLO! Tak jak Rafał leciał będąc szkieletem, leciał na szkielety i potem chlał płynki w kółko.
No, skacze.
No i?
O fu. To jest jakiś bagnisty koleś. Bosik zresztą.
Jozin z Bazin!
<laughs>
Pieprzone kwiatki, ten syf. Brudno tu macie.
A czas moc załączyć.
Holy aura. Ugh.
O, uwaga, uwaga.
Uhu.
<laughs> Bo się to źle skończy.
Dobra, instant. Bo chyba jeszcze mogę. Nie, te śmiecie. Nie jestem w dobry w walce z śmieciami.
I wynocha.
Już?
No to taki mini boss, nie?
Wynacha!
<laughs>
Mi się zginęło jak zawsze.
A, dobra, dalej. <laughs> Walić to beznadziejnie.
No ale moja postać lubi, kurczę. No.
Teraz jest bosik prawdziwy.
Co to było wtedy?
Wielka coś, glizda. A był to mini bossik tylko. A to przyciąga. Fu. Warto tutaj atakować bug na tyły. Dodatkowe obrażenia są. Oczywiście jak jest okazja.
No, na, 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 na.
O.
O!
Przydała się osłona. <laughs>
O, rozebraliśmy go.
O, się rozwalił. Za dużo obrażeń dostał.
Zdychaj.
I leży, ble, ble, ble.
Pła. Kalecznie. <laughs> Ale było warto. Aż kalecznie mi to wyszło. I zginęło mi się. I był jakiś instant rezu, kto to użyłem, ten instant rezu.
Tak, bo masz takie piórka na górze.
No, no, dokładnie. Vindictus mi się przypomniał, jak to zobaczyłem.
Coś może z tym jest. Robię łubudu.
Lefel. Coś mówiłeś na 7, tak?
Coś nowego, losującego.
A faktycznie. Project Damage, Damage Boosted, On hit if damage for Termeter Core Snake Parten. Project Damage. Aha, to damage.
Muzyczkę.
Brzdąg, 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 brzdąg. Patrz, masz już dwa lajki, no.
O, i wielkie oczy.
Wielkie oczy.
<laughs> Dobra, teleportacja.
Tam rzeczy uzdrowicielskie pewnie.
Ruinsy?
Ruńsy, ruńsy, moreny. Słyszałem to!
<laughs> A co tam słyszałem?
Będziesz musiał się wyspowiadać.
Ja tam nic nie słyszałem.
No, oczywiście, nie? Nie wiem, dotknąłem to, a nie powinienem.
Visor, ja nie chcę Visor.
Visor, Demia, Strike, Round.
No trzeba przejść na lokację.
Na jaką gumę?
Tam na górze.
Aha, w sensie, że tam, dobra.
No, w sensie, że no.
I nie, źle użyłam jeszcze mapy, jeszcze nie znam się na mapach. Pamiętajmy, ja nie umiem grać.
A, znowu ten kuń taczką.
No dobra, daruj sobie.
Byle żeby go nie podpaliło.
Nie, nie, bo to jest... To ten na Asie wozi taczką, wiesz? Aha, czas na pustynię, tak?
<laughs> Czy może nie pustynowo, co bardziej wybrzeże bardziej takie.
Wybrzeże, to jest wybrzeże, faktycznie.
O, bardziej tak dużo soli tu widzę takiej bardziej.
Morska sól. Będziemy pływać galerą? Wjebam galerę.
Coś wpław na tratwie.
Wjebam galerę. Chcę machać galerą.
Jak se złożymy, kurde.
Wiosłować chcę.
<laughs>
No, chcę zrobić taką prymitywną galerę i chcę na nie wiosłować. Że będę musiał klikać ciągle klawisz wiosłowania. A, D, A, D.
No.
To byłoby super wtedy. I konia mi zabrali.
Czy ja wiem, konsol?
Gadanie, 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 gadanie.
Welcome challenge tak zwany. Jeszcze dodatkowe pierdołki dostajecie. Za wykonywanie tam jakichś mini challenge'ów.
Aha.
Dlaczego chcę pomagać? Bo z tego jest hajs.
Z czego?
<laughs> No bo on ciągle pyta ten NPC, tylko dlaczego jakiś nieznajomy chce nam pomóc? No kurde, bo hajs. Hajs, exp, facet, zysk.
No się nie zna. Jestem adventurem. No, dlaczego outsider chce nam pomóc? Bo mi za to płacą, stary.
Kurde, jakbyś nie płacił, to bym nie pomógł. Ha, ha, ha.
I'm living for the money. Spaczony ze mnie. Dostanę wpierdol od Goku.
Zebrałem jakieś śmiecie i zaliczyło ci.
Nie, muszę też zebrać śmieci.
Te, wyglądam jak twój germek trochę wyglądałem.
Ty mi biegaj!
Jedź na konia.
<laughs> You scare me!
<laughs>
I'm very scared! No kurde. Jaki goście. <laughs> Moja kamera zakrywa twarze tych gości cały czas, więc jest zabawnie.
Get bolci meat. Okay.
Get bold.
Czas na mięcho. Pewnie to trzeba zabijać. No tak, bo mają na imię Bolci.
No, no. Zabijaj bolching.
Logic. Przynajmniej nie. To mi się też to podoba w tej grze, zwłaszcza, że masz takie fetch questy, ale nie ma przesady z zabijaniu tego.
Nie są... Nie ma przesady.
Że nie powiedzą ci, dobra, zabij 40, zabij 50, kuźwa, zabij 100. Nie.
Typowe hack and slashe najczęściej tak się kończą.
To jest akurat...
O, Słowianie kolejni. Bo wybrzeże.
<laughs>
Jakiś gar mają z łuku.
Oni mi przerwali mi. Wiesz, co się dzieje, jak przerywacie mi gar zupy? Mi się nie przerywa, jak jem. I believe you.
Lecimy. Kłonia! Daj mi konia.
Daj mi konia, daj mi szkapy.
Królestwo za konia.
Moja darmowa, to na pewno. Jak jest darmowy koń, to jest to szkapa na pewno. Moja czarna szkapa.
Jakaś taka z najniższego breedu.
No sprawna, co chcesz? Działa.
Ważne, że jedzie.
No.
<laughs> Ma jeden koń, nie?
Jeden koń mocy, nie?
<laughs>
No. Na tym to polega właśnie.
Dzieła. A, czyli mi się teraz muszą nie podobać watchtowery. Okej.
R.
A, i trzeba i takich tutaj pokarać trochę. O.
O!
I się skończyła. Czy to potrzebujesz?
Watchtowera musiałem rozwalić.
Jej. Gadają.
Hua, hua, nie! Patrz na moje zęby są zdrowe!
Na moje giry. Jakie kurde brudne.
Kurde, no tu odjebuję. No tak, już późna godzina. Patataj, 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 patataj.
Teraz się właśnie zaczyna Juicy. Juicy Steam. Zaczyna się głupkowanie. Za to najlepsze.
Pełno ludzi gada do mnie, a ja nic nie rozumiem. O, inwentory.
<laughs> Ważne, że ten luta dają. To ja wszystko rozumiem.
Dzięki.
Ja tylko to rozumiem. <laughs>
Ja rozumiem tylko jeden język, pieniędzy. <laughs>
Widzę, jak ekwipunek świeci, daje ci przewagę. Podłącz sobie. Yeah, cokolwiek by to nie było.
Teraz mam latający tombstone teraz. Już nie bułeczki.
<laughs> Choćby nawet jakby tu jakieś kurde świecące dildo. Dobry, bo lepsze daje statystyki. <laughs>
Kurde, nie umiecie ze sobą sobie pogadać. Ja muszę lecieć od A, B, A, B. I jesteście koło siebie.
No, bardzo blisko są. To znaczy bardzo daleko, ale dla nich bardzo daleko.
Kurde, mam geniusze. Nie wiem, dostałem fanfary.
Fanfary dostałeś. Więcej kryta to lepsza zabawa.
Rzeczywiście.
Wykrzyknik.
La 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 la.
Daj mi tego żółtego wykrzyknika.
Daj mi tego wyciągaj tego żółtego.
<laughs> Dlaczego to dziwnie brzmi?
Ma to ma brzmieć właśnie tak. Celem tego było obrzydzenie wszystkich tutaj.
Okej, trzeba tutaj pozabijać coś, co jest warte
On mi pokazał. I go dał.
uwagi. Okej, zabite.
Ale tutaj coś jeszcze do roboty jest, jakieś horny zdobyć jeszcze.
Coś. Tam, aha, co, nie zdobyłeś tego, czy?
Od nich to było? Nie, tu są te. Tak, teraz mam. I 9. B, G. Nie.
Nie do mnie gadaj, staru. Ja nie rozumiem, czy ty gadasz.
Nie, gada o tym, że to chyba ty jesteś ten, który bije.
Co, bo bandyci, wiesz, to wasi ludzie, tylko się wściekli, bo im nie płacą. Jak nam. <laughs> Za questy.
Nam płacą.
Podobno raczej źle miałoby mu być, a nie dobrze, kurde.
Mamy palić sól. Yeah. Yeah. Oh, yeah.
Trzeba podotykać, jak zawsze, wszystko w tej grze. Dotykaj. No. Teleport. Trzeba dudnić.
P, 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 pom, p, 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 tu, tu.
To znaczy G.
Wielkie G.
Klikaj T G.
Dla mnie to jest po prostu jedno wielkie G.
Co ja robię? Ja ci pomagam, stary.
Co niby to mamy robić?
Coś tam rozwalać. <laughs> Tyle wiem. Pewnie też zabijać parę chłystków, nie? No, bandyty 26%. O, poleciał. Pewnie na górę czyż potem trzeba wejść. Tam coś porobić. Dobra. Water bottle. No, no, zrób to, zrób to.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Ja będę biegał koniem. <laughs> Kurde, leć mój prezent, mój giermku, kurde. Nie, nie mam zamiaru. Już nie mam na ciebie questa, nie pomagam. <laughs> Ćwiczymy równowagę.
A tutaj klikamy G i czekamy.
<laughs>
To jest dla mnie klikanie G i czekanie. Może lubić klikać G.
Jakiś koleś. Trzeba sobie pójść sobie. Uhu! Jada.
Tak, interaktywność w tej grze była zawsze bardzo ważna.
A, to jest zabawne. Takie chwilówki, minigierki, takie zostawił mnie, no.
<laughs>
Kto to był? Ha, nie pamiętam tego gościa.
Za długi masz dialog.
No, ci sobie klikanie. To cię lubi w ogóle, ja nie. <laughs>
Nie my. No to over there. No to why you talking to me?
Dla mnie to jesteś G.
You are over there. O, siemanko.
O, dotykać. A? Ja, znowu jest. O, bardzo boli, bardzo boli.
Skrótem, kurde, nie czundu jakiego się da.
I used to be a bandit, okej. Coś, co mi się przypomina trochę mem z tego. I used to be a adventurer.
Arrow in the knee!
<laughs> Takie <laughs> Arrow in the knee.
Arrow in the knee!
<laughs> Ale tak nie chcecie?
Ua! U!
Chyba nie. Oni są nie są ciekawi.
To co, spadamy?
Czy ja jeszcze muszę coś zabić, bo dig ground i ja muszę czekać na dziurę w ziemi.
No, on chce dziury w ziemi.
Bo ona się musi zrespić, no oczywiście, kurde, no. Bo ona nie jest normalnie, kurde, w ziemi, tylko się musi zrespić, no.
Zwykły.
Of course, no, o czym ja byłem rozmawiał? Dobrze się zrespić.
Trzeba ratować ludzi.
Muszę podpalić tę żywność.
Mhm. Oeee!
Ja zostałem w tyle.
Wow. A, bo zaczęło się od diga.
Teraz ty lider jest. Zakopał tą dziurę. O, ty, facet, szybko pogrywa. Było miło, ale już zginął. Teleportacja do miasta. A, nie, nie da rady tam. A, dobra. Mam poziom, ale tutaj za bardzo dużo ludzi łazi, raczej w sensie stworków.
Nie ma już tyle ludzi. A coś się stało z ludźmi?
W sensie na 25 channelu, nie? Coś tu trzeba wybić. Defeat. Defeat, defeat, defeat. No, zabić coś tu łazi, nie? <laughs> Just kill something.
Das kill this bitch. Narzeka, że wszyscy są powolni.
Cóż to taka cisza grobowa na czacie?
Czas jest martwy.
Nie, nie, też już ciężko na oczy pewnie widzą.
Nie, to jest koniec już. My już kończymy już.
<laughs>
Pobierzemy tylko stąd questy, powłączamy co nieco i idziemy już. Nie ma sensu już zdychać przy tym. Dziękuję za oglądanie, suby i lajki, cześć i czołem. Pa!